Musi być poddanie, Filip!
WWF Walki według Filipa. Ja nazywam się Filip Fran Wiszniewski, a moim rozmówcą dzisiaj Kuba Malinowski. Witam serdecznie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Kuba, co prawda walka przegrana, ale ja pragnę tobie serdecznie pogratulować, bo sam zdarza mi się walczyć, zwłaszcza w formule jiu-jitsu. Wiem, jak to jest chcieć walczyć do końca, także serdeczne gratulacje. I jakie są twoje pierwsze wnioski po tym pojedynku?
Przede wszystkim dziękuję bardzo. Wnioski są takie, że po pierwszej rundzie poczułem się zbyt pewny siebie. Ta pierwsza runda fajnie mi poszła. Niepotrzebna jakaś już tam obrotówka była w drugiej połowie tej pierwszej rundy. Ale no co, no wszedłem w dobrze pojedynek, zabrakło końcówki tej drugiej, trzeciej rundy. No taki jest sport, taki sobie sport wybraliśmy. I tyle, Karol był lepszy i to mogę powiedzieć.
Słyszałem bardzo takie dosyć głośne, mocne podpowiedzi twojego taty Różala. Powiedz, na ile udało ci się wychwycić te wszystkie wskazówki podczas walki, bo wiadomo, jest stres, są emocje i też <laughs> przeciwnik oczywiście naciera.
Słyszałem wszystko, przede wszystkim słyszałem czwórka, tylko że już czułem, że jak wlecę tymi czteroma ciosami, to może mnie Karol skontrować, bo już nie byłem taki świeży. Jeszcze na początku byłem, próbowałem tam wpadać tymi czteroma, ale Karol był bardzo dynamiczny na nogach. Dużo przeskakiwał, nawet jak tam zakręciłem backfista, odwracam się, a on jest za moimi plecami, więc bardzo był dynamiczny na nogach. Więc słyszałem wszystko, ale no też nie wszystko wykonałem, no tak czasem jest.
Jasne. A czy ty czułeś po tej drugiej rundzie, że ten pojedynek nie układa się po twojej myśli? Bo będąc szczery, z perspektywy trzeciej osoby, ja przed samym werdyktem nie byłem pewny, kto wygrał.
Ja wychodzę do werdyktu, też nie byłem pewny, ale jak wychodzę do werdyktów ogólnie nie jestem pewny, jeśli jest decyzja, ale bardziej myślałem, że ja, ponieważ w pierwszej rundzie no jeszcze nie oglądałem walki, ale wydaje mi się, że była moja na 100%. Druga runda była wyrównana, trzecia Karol musiał troszeczkę przyspieszyć, dlatego to mi się wydawało, że wygrałem ten pojedynek 2-1, no ale sędziowie orzekli inaczej, więc sędziowie są od tego, żeby oceniać, kto wygrał, tak?
Zapewne jako młody chłopak miałeś marzenia, one powoli się zdają ziszczać. Wystąpiłeś na gali. Na pewno Różal jest dla ciebie dosyć dużym wzorem, Kuba. Powiedz mi tak naprawdę, nawet w marzeniach, nawet jeśli miałbyś wybrać sobie coś największego, to jaka jest twoja ambicja? Gdzie ty chciałbyś trafić, z kim byś chciał zawalczyć, bo masz, zdaje się, że 16 lat i myślę, że śmiało możemy mówić o marzeniach teraz.
Ogólnie wszystko, co robię, to staram się być w tym najlepszy, więc jak trenuję teraz MuayThai, walczę w MuayThai, to wiadomo, że chcę być najlepszy w tym MuayThai. Wiadomo, ciężko jest określić, który jest zawodnik najlepszy na świecie, ponieważ są różne kategorie wagowe i tak dalej, ale też są rankingi bez kategorii wagowych i obojętnie co robię, dążę do tego, żeby być zawsze, zawsze najwyżej, tak?
Mhm. Karol też powiedział mi w wywiadzie po walce, że też zaszczytem byłoby potrenować razem z wami. Rozumiem, że jesteście otwarci, żeby tutaj do kolejnych bojów już wspólnie się przygotowywać.
Tak, gadałem z Karolem, że jest taka inicjatywa, że przyjedzie do mnie do Różalandu, więc pewnie jakiś trening, sparingi, coś takiego może się uda nam ułożyć.
O, to fajnie, że zaczepiłeś ten temat, bo staram się śledzić już od paru lat poczynania te wszystkie w Różalandzie. Powiedz mi, jaką ty rolę tam odgrywasz, czy jesteś tam ważną postacią, czym się zajmujesz i też jakbyś też zachęcił innych ludzi do wszelakiej pomocy.
Przede wszystkim pomagam rodzicom, pomagam mamie w pracy przy koniach, przy zwierzętach. Wiadomo, przed walką miałem taki okres, że 2 tygodnie już nie wychodziłem na tą stajnię, żeby nie złapać żadnej kontuzji, nie przeziębić się ani nic. Ale pełnię funkcję pomocy i no jak mam zachęcić, no przede wszystkim u każdego człowieka powinno być tak, że trzeba pomagać potrzebującym, tym bardziej zwierzętom. Mam taką empatię w sobie, że no te zwierzęta są dla mnie bardzo ważne, tak? I jak widzę jakieś zwierzę, które cierpi, no to wiadomo, serce się łamie, więc tak mogę zachęcić, że warto pomagać, ponieważ jest dużo zwierząt potrzebujących, jest dużo złych ludzi, którzy krzywdzą te zwierzęta i trzeba chronić te zwierzęta i pomagać.
Kuba, bardzo tobie dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że mimo wszystko nie jesteś podłamany, bo to była naprawdę całkiem niezła walka. I też na pewno warto tutaj wyróżnić wszystkich tych, którzy przyczynili się, że ten twój występ był właśnie taki, że on był mocny, intensywny, że się do końca nie poddałeś, także do kogo lądują te podziękowania?
Podziękowania lądują oczywiście do Marcina Różalskiego, z którym cały czas wszystko ustalaliśmy, gadaliśmy i mentalnie, i na sali. Był cały czas przy mnie, mogłem na niego liczyć. Oczywiście też do mojego klubu Tiger Płock, do chłopaków, do trenera Wojciecha Burdanowskiego. Trenuję 3 razy w tygodniu w Tigerze i tam kieruję moje podziękowania do rodziny, do najbliższych, którzy mnie wspierali, za wszystkie wiadomości. Do Kamila, do fizjoterapeuty, który też był w moim narożniku, też mi pomagał. I chyba o nikim nie zapomniałem, ale na pewno No powiedziałem rodzinę. Tutaj się wtrącę. <laughs> No przede wszystkim tak, mama też pracowała sama na stajni przez te ostatnie 2 tygodnie, również z Kamilem, który też był w narożniku. Kamil w tygodniu od poniedziałku do piątku pomaga nam. Od rana do południa jest, zawsze można na niego liczyć. No i mama, tak, mama, która jest zawsze wsparciem, która jest motywacją do wszystkiego, która wspiera i jak patrzę na te wszystkie osoby, to wiem, że jest po co to robić, ale też przede wszystkim dla siebie, tak? Robię to dla siebie, ale też dla rodziny i dla bliskich.
Oczywiście pozdrawiamy wszystkie mamy. Kuba, to jest twój pierwszy wywiad?
Taki większy, że siedzę z dziennikarzem, to chyba tak, możliwe. Teraz jestem trochę po walce, zmęczony i tak czasem się jąknę tam. Ale mam nadzieję.
Okej, nie, bo poradziłeś sobie całkiem świetnie.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, mam nadzieję.
Jasne, to ja życzę sukcesów w dalszych zmaganiach, żeby gdzieś ta motywacja nie opadała, żebyś cały czas wierzył w siebie, czy to będą porażki, czy zwycięstwa, bo to jest najważniejsze, bo tak naprawdę resztę sobie wywalczysz, także dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo.